E, moja ręka, czym jestem z krwi? Gdzie jesteś?
Ty, co jest? Ja nie wiem, a ja jestem w jakimś pokoju, a ty?
Ja też.
Ty a ja nie widzę w ogóle twojego.
Czemu to jest wątroba na ziemi?
A wyjdź z pokoju na korytarz.
Eee.
A tu jesteś obok. Simo, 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 no.
Dobra. Jak my wyglądamy?
Ty, a co ty tak, co ty tak kucasz?
Ty.
<laughs> Czekaj, bo tu może jakiś ten, coś może jest, o, patrz, chodź, patrz.
Boję się.
Nie, nie biegnij tak ten, bo to jest, to jest kooperacja, tutaj zawsze pewnie jakaś fabuła jest. A, ready, tu jest jakiś. O, lewym klikasz. Po angielsku, a da się to zmienić na polski? Czekaj, bo ja nie, nie, nie ogarnąłem. Da się tylko po angielskie?
Ja się boję, jakieś kości tu są. Aha.
O, language jest, ale czy jest polski? Jest polski. To będzie teraz gra normalnie po polsku. O jest, po polsku gra. Zmień sobie na polski najlepiej. W ustawieniach. Przeczytam ci kartkę, co jest.
Nie, bo mi się kamera o tam.
Nie mam, nie mam wyjścia, muszę ucie uciec dzisiaj. Jeśli zamkną mnie w izolatce, to już po mnie. Na pewno zabiorą mi wszystkie notatki, a bez nich nie będę w stanie niczego zapamiętać. To mi trochę przypomina... Czekaj. Devour? O, Devour mi trochę przypomina. Te notatki były. Co to jest? Pytanie, co w niej trzeba zrobić? Może klucz znaleźć trzeba? Czekaj, a to, to... A nie, da się otworzyć. Te, a chodź tam do monitorów, bo tutaj widzę, cała mapa się zaczyna. Chodź tutaj. Kto to?
Ja.
Nie, to nie ty byłeś, na pewno nie. Nic. W pokojach nic nie, nic nie ma.
Bieganie mi trochę przypomina Hello Neighbor.
A tu? Jest, tu jest jeszcze jakiś przycisk. Nie, nie, co ten przycisk robi w ogóle? Czekaj, najpierw przeczytajmy. Nie martw się, wkrótce wszystko sobie przypomnisz. To nie pierwszy raz, kiedy się tu budzisz. Musisz dokończyć to, co zacząłeś. W tym wypaczonym świecie każdy koszmar ma swój cel, każdy cień ma swoje znaczenie, a jednak nawet w najgłębszej ciemności zawsze istnieje droga wyjścia, jeśli odważysz się jej poszukać. Wiem, że masz wielu, wiele pytań, ale musisz znaleźć odpowiedź samodzielnie. Jedno jest pewne, nie, ha nie hałasuj i nie daj się zauważyć nadzorcy. Może obudzić to, co nigdy nie powinno zostać zakłócone. To? Włączamy ten filmik?
Czemu?
A, tu jest jakiś przycisk. Klikamy?
Już za późno.
O, nie powinniśmy tego klikać chyba. A, bo to jest przycisk pewnie na tego nadzorcę.
<laughs>
Uciekajmy stąd. Chodź, chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Eee, on tu jest!
Rzucaj. Gaś światło, gaś światło, gaś światło. Prawym. Gaś latarkę. Jezu święty. <laughs> On tu jest przed nami. Spójrz se do tego okienka. Pany tam jest. Ty nie otwieraj!
Eee, ja nie otworzyłem!
On?
Jedz mnie.
Czekam. Coś...
Tylko to ci pokażę, gro.
Coś się dzieje. Coś się dzieje, ty. A ty żyjesz czy nie? Zrespiłeś się?
Nie.
Nie?
Oglądam cię.
Jak się schować do szafki? Please. Jebany tu jest.
Ja się boję.
Ja się bać powinienem, ty już dadłeś, chłop. On tu jest.
To wygląda jak debil.
Ja nie wiem, jakie są hunty, to jest najgorsze. Dało się jakoś chować, jak się chować? Ja widziałem na trailerze, że da się schować do tego. Może to nie ta szafa? Aha. Była po cichu. O! Puść mnie, gadzie jeden. Nie tu chyba. To ja wdep.
Mogłem nie klikać.
O kurwa.
Ekran zlagowało. Co?
Dobra, nie jest taki straszny, nie? Ja myślałem, że go mogę obiec, a tak blisko się jego nie da biec. Ty, to, to był... To był pierwszy mecz, który graliśmy w tą grę i nie wiedzieliśmy nawet, o co chodzi, nie? Ale to najwyraźniej tym dzwonkiem właśnie go wywołaliśmy.
<laughs> Jej, zaraz robotę znowu zrobię. Tylko ciekawe, czy jest tylko jeden duch, czy są jakieś inne.
Wiesz co? Bo może ten dzwonek trzeba uruchomić, nie? Ale my nie wiemy, o co chodzi w tej grze. Może pierw pozwiedzajmy mapę, otwórzmy te drzwi tam, gdzie weszliśmy, nie? I zobaczmy, czy na przykład da się jakieś coś zbierać na przykład, nie? Chodź tutaj. Bo, by, bo tam w pokojach były kartki.
Jak ty wyglądasz?
A tutaj tu nic nie ma. Chodźmy, przejdziemy się.
To.
A tu się da chować, patrz. Zamykasz się, tak jak drzwi.
Chodź tu. Patrz to.
A to on jest, to on nas gonił.
Chodź tu jakaś góra.
No. Zobaczmy co...
Prąd!
Prąd masz? A może prąd? To dawaj. A co tam jest? Da się kliknąć? Nie da się kliknąć.
Nie, nie da.
Nie, to w Phasmophobii tylko takie bezpieczne są fajne. A, a patrz, patrz, widzisz?
Tyle razy.
A, mówiłem, że trzeba coś zbierać, bo patrz, żeby to... Wymagane nożyce do śruby. Uważaj, ty! Jezu święty!
O!
Jak on się uwolnił? Dobry jestem w tą grę. Ogarniam trochę. Trzeba po prostu uciekać jak naj, najszybciej, jak najdalej. I co to się za typ drze tam?
To ja.
Zamknij się, debilu. Ktoś przyjdzie po nas, no, uspokój się, weź go walnij w łeb. Plaskacza mu tam. On idzie tu.
Ci nie mogę oglądać.
On tu idzie.
Żyję!
Żyjesz? Ty, to tak się dało uzdrowić, ta? Żyjesz? Serio, to ty?
No!
Widzisz, plaskacza ci dałem i cię ożyłem. Dobra, chowaj się do tego, bo on tutaj gdzieś biega. Można się w tych chować, tylko musisz lewym kliknąć myszki na, na drzwi. Można się...
Jestem.
W takich tych, w takich szafach można się trochę więcej chować.
Eee! Jezu, ja myślałem, że tutaj, Jezu, no ty mnie do grobu doprowadzisz.
Czyli patrz, bo... No bo, czyli patrz, to ten. Czyli na pierwszym meczu, co zagraliśmy, to nie wiedzieliśmy, że da się uzdrowić. Czyli na przykład trzeba cię po prostu ten, na przykład gdzieś w losowym pokoju jesteś, podświetlasz się na czerwono, mi się podświetliłeś, nie? Jak na, do ciebie podszedłem i cię kliknąłem lewym, to, mógł, to cię ożywiłem, ty. Gramy, dawaj, dalej gramy.
Nie.
I to jest gra prostsza niż mi się wydawało. Tak myślałem, że właśnie dziwne, że się nie dało ożywić ciebie jakoś.
Ile ona kosztowała w ogóle?
Tania gra, powiem ci, ale ciekawa całkiem. Taka roz... O, idzie ktoś tutaj. No. <laughs> Ona jedenaście złotych koszt kosztowała na Steamie. Powiem ci, że całkiem rozbudowana jest i nawet dwie mapy są. Biegnie. Biegnie tu, korytarzem idzie.
Ja zamykam oczy, nie.
Rożka sobie zjem, w oczekiwaniu aż tu przyjdzie. Jest tu! Tutaj.
Ja nie widzę. Ja nie wiem, że ja kucnąłem.
<laughs> Wybieg. Dobra, poleciał dalej. <laughs> Siema. Idziemy? Chodź. Shiftem biegasz, nie? Lepiej o tak, lepiej na kucaku nie bądź, bo musisz shiftem uciekać, jak, jak, jak cię zobaczy. Nie da wejść, patrz. Wskazówka jakaś. To nie, co to? Jesteś. Tu jesteś. Gdzie ty byłeś?
Oczy ci...
Dobra, chodź, idzie. Jest tam, uważaj. Dobra, w lewo idziemy, chodź. Chodź tutaj. Twixz. Twixz. Byłeś. Twixz. Widzisz, jak wychylam? <laughs> Idzie, chodź tutaj, szybko, szybko tutaj.
I co zrobię?
Szybko idzie. Tutaj, szybko. Tu jest, do szafy, do szafy, do szafy.
Można tego otworzyć.
Szybko.
Chyba można razem? Nie.
Nie da się razem?
Nie da. I am dead.
Idzie. Gaś latarkę, chłopie. Może ci ominie.
I prąd!
Kartka jakaś.
List!
Ponieważ zarząd zwleka z pomocą przy problemach z okablowaniem na naszym piętrze, proszę cię jeszcze raz, John, nie zapominaj, biegnie tu typ. Chłop, to się schował. <laughs> Dobra. A tu jeszcze, i zainstaluj baterię, pa. Wymagana bateria do... A, czyli widzisz, baterię musimy też znaleźć po drodze. I gdzieś one są pewnie itemki porozrzucane, i nożyce, i baterie. O tak wychylę. Ja nie widzę. Tu? Tam się nie da wejść. Jest tu! Uciekaj! Uciekaj, szybko, tu! Gaś światło.
Pa.
<laughs> Pa. <laughs> Idzie tu. Dobra, jak zrobimy tak, że się odwrócimy, to nas może nie, nie zabije. Albo on tu wbiegnie, a ja wybiegnę. O, a ty zostań w szafie, ja go wezmę na siebie. Robimy to, widzowie. Dla kontentu. Jak tu wejdzie, to ja od razu wybiegam.
Ja się boję. Ty uciekasz, a ja tu siedzę, tak?
Że on na tym korytarzu.
Tam jest to łapa pewnie.
On tam po korytarzu chodzi, ale go, ale nie przychodzi tutaj za kraty. Jakby się bał tego miejsca. Czemu tak latareczkę? S. <laughs>
Nie.
Idzie, biegnie. Robimy to, widzowie. Tak jak ustalaliśmy. On wbiega, ja wybiegam. A, nie udało się. <laughs> On w ogóle stanął, on nie, nie wbiegł do pokoju, on stanął w przejściu, ty w ogóle. Taki mądry... Nie wiem co to, jak on ma? Nadzorca. A widzę cię tam. Krzyczę do ciebie. Słyszysz mój dźwięk? Takie help.
Tu, na dole.
Idź za dźwiękiem. Uważaj, uciekaj.
Tu jest, ze gówno.
Biegnij. Do szafy. Chowaj się.
O Jezu! Nie wychodź!
No to...
Biegnij! Biegnij! Nie, zblokowałeś się. Gdzie ty? A dedłeś? <laughs> Aj. Ciekawa gierka. Ale widzisz, trzeba przedmioty zdobywać, czyli ten generator trzeba gdzieś w pokoju znaleźć jakimś, nie? Teraz nam to...
Już wie. No patrzcie, się tu lepiej gra!
Jo?
No, ja mam pada teraz w ręce. I... Jezu.
Mamy, bo te, te, tego guzika nie ruszaj, bo nas zacznie...
I dobra, już wiem, jak tu się nadchodzi w tej grze.
Rozdzielamy się, czy nie? W poszukiwaniu tego generatora?
Nie?
Nie? A może na...
Będę szukał przedmioty.
A może tutaj na, pierwszy, na pierwszym piętrze, na parterze znaczy się będzie ten generator. Te pokoje bez kitu trzeba szukać. Tutaj co to jest? O, jakaś. Gdzie ty jesteś? Na, na... Zapalniczkę znalazłem, chłopie. W pokojach są. Gdzie ty jesteś? Dawix. Halo.
Nie wiem.
Ono mnie do... Co to jest? Podnieś aparat.
Jest!
Aparat mam jakiś.
Spotkaliśmy.
Zdjęcia mogę robić bez... Dobra, idziemy dalej. Jest? Szafa.
Ale dobra, raz się żyje, gram na klawiaturze.
Tu dwie, tu dwie osoby mo- pa, tu dwie osoby mogą się schować.
No, bez kitu, ba. Siemanko!
Siemanko w mojej kuchni.
Ale te profile tak strasznie wyglądają w tej grze.
Idziemy dalej.
Świeczka! Co tu jest? Czemu tu jest ciało? Chodź tu do mnie. Patrz. To jest list.
Generator będzie trzeba przeszukać wszystko. Jejku. O! Stary wstał.
Szafa.
Chowaj się.
Dobra, na szczęście są dwie.
Szafy. Trzy nawet są. Tamta, a nie, tam, tamta jest zepsuta. Dobra, ale nie, nie jest obok nas. Iść. Myślałem, że on jest bliżej. A tak wychylę. A go?
Też jest dobra kampa, pa. Może się schować ty. Gasić światło i schować się tu. <laughs> Ty jak dziwnie chodzisz, ty.
Na kucaku.
No. Jak wygląda?
A pokaż, jak ty na kucaku chodzisz. W fazmofobii.
Ile pięter jest? Tu są dwa w ogóle. Trzy piętra są. Można wejść. A ty, tutaj ktoś... Co to jest, pa? Woda? Jakieś na ręce, pa, widzisz? Tak jakby typa, tortury jakieś chyba. Ale tortur.
I tutaj stopnie mogę wybierać.
Idzie. Tutaj. Ok. Co to, patrz! Dźwięk idzie stąd. Głos idzie stąd. My tam? Korytarze, ty. Ale miejsców.
Idziemy tu.
Mapa, a tutaj jest przejście do drugiego pokoju. Co tu jest? Jakiś palne było. Masz do... Aby znaleźć ten... Dobrze, pamiętaj, aby miejsce państwa musisz znaleźć źródło całego zła i spalić się za wszelką cenę i coś palnego. Spal wszystko. Trup wisi.
Można kopać!
Patrz! Patrz! Szafa, coś... Tajne przejście, dawaj ty. Lubię taki. W tym piętrze. Da się? Tak duża mapa, chłopie. Chodź tu. Ciekawe, gdzie, gdzie będzie generator. Da się tu? O, to on! Narzędzio.
Jest coś!
Zawór węża.
Mam.
Mamy, chłopie, zawór węża. Idziemy do... Nie wiem, do czego nam będzie, ale to na pewno jest O P. Będziemy mogli go trochę, wiesz. Ty, klucz jakiś! Co za klucz podniosłem? Nawet nie wiem do...
To jest do tych drzwi!
Czekaj, bo coś miga.
Aparat!
Miga. Chyba ziomek. Daj, wchodź, bo ziomek chyba idzie. Gaś światło. A, obudził się. Minął nas.
Ja idę sobie. Tu już czternasta jest. Jezu.
Co to jest aparat, ta? A ja mam klucz, tylko jak sprawdzić, od czego ty... Jak da się jakoś? Podniosłeś aparat? Bo aparat można sobie na slota wziąć, wiesz?
Robimy sobie zdjęcie. Ale wyszedłeś na zdjęciu. A nie, to krew. <laughs> On tu jest, patrz, on nie wyszedł. Debil. Dubu, dubu. To idziemy stąd. I on śmie. A chyba...
Zdjęcie mu zrobiłem.
A może to jest dotąd, chodź.
Ej, dostałem osiągnięcie od Steama.
Ty. To szybko. Budził się. Góry. Klucz do tego mam. O, dawaj. Zamykamy, może nie wejdzie. Ty, tu może generator będzie, bo na tym piętrze nie byliśmy. Ty, chodź tu, no. Szukaj generatora, może będzie tu jakiś ten.
Ej, tu mi przypomina te Doorsy z Robloxa.
Idzie, biegnie, biegnie, za mną biegnie. Biegnie? Czekaj, czekaj, czekaj.
Idzie. Eee!
Ujebał się na mnie. Biegniemy, dobra, jebać go, biegniemy. O Jezu, na plecach mnie jest.
Uciekaj.
Nie. O Jezu święty, zostaw mnie.
Eee,
Ja pierdolę. Jaki on szybki jest. Chowaj się i będę, będę cię wołać, może mnie uleczysz, tak jak ja ciebie wtedy.
Ja cię.
Złapał cię? O nie, złapał cię.
Była mój palec.
Aj.